Odcinek nieco wyjazdowy, ale nie przedłużając, zaczynamy Tydzień Naprzód.
It was at this moment he knew. He.
Spóźni się z odcinkiem.
Astrologowie ogłaszają tydzień musów owocowych. Populacja działkowców wśród pisowców zwiększa się. A tak zupełnie na poważnie. Teraz już wiemy, że dwutygodniowy rząd Morawieckiego służył temu, żeby znajomi mogli zarobić. I traf chciał, że niektóre te sprawy wychodzą już na jaw. I tak na przykład wyszło, że wiceprezes Daftony zupełnie przypadkiem był zainteresowany działką, na której miało być zlokalizowane tory doprowadzające kolej dużych prędkości do C P K. I zupełnie przypadkiem się okazało, że minister rolnictwa rozdawał w kampanii musy owocowe, które zupełnie przypadkiem kupił za jakieś grosze. I w taki sposób się okazało, że liczba osób, które w PiSie robią wałki na działkach, jest stanowczo większa niż myśleliśmy. Mamy konkretne oczekiwanie, że tego typu sprawy będą wyjaśniane szybciej i podawane do publicznej wiadomości, zanim zorientują się o tym media. Patriotyczna domówka, czyli spotkanie ludzi PiSu z ludźmi PiSu, ale ze służb przy wysokoprocentowych trunkach. W sumie to jest dość nieuprawniony eufemizm, bowiem razem z gośćmi wchodziły na salę całe skrzynki win. Ale kto tam się w zasadzie pojawił? Kontrowersyjny przedsiębiorca Tadajewski, znany z różnych wcześniejszych aferek z funduszami przyznawanymi przez rząd PiSu, ludzie Morawieckiego, nawet Kaleta z ziobrystów, no i oczywiście ludzie PiSu osadzeni w służbach specjalnych wcześniej. Ciekawe tylko, co oni tak świętowali. Udany biznes Telusa, czy może spadki w sondażach? Jesteśmy po pierwszego listopada, to szczególny okres dla wielu z nas. Wspominamy tych, którzy odeszli, z naszych zmarłych bliskich, ale też osoby, które były ważne dla naszego kraju, dla naszej kultury. To, co powinno być najważniejsze w tym okresie, to nasza pamięć i wspomnienia. To jest absolutnie bezcenne. W przeciwieństwie do tak zwanych ozdób, czyli de facto ton plastiku, które wylewają się najpierw na groby naszych bliskich, a później na wysypiska śmieci, bo nie da się ich ponownie użyć, czy też zrecyklingować. I przy tej okazji kilka drobnych porad. Nie zawsze musicie kupować nowe znicze. Możecie równie dobrze umyć i wymienić wkłady w starych zniczach. Będą wyglądały równie dobrze. A kwiaty sztuczne wymienić na świeże. Jeśli już musisz kupić znicze, to patrz, żeby nie miały plastikowych elementów, bo one nie będą nadawały się do ponownego użycia. Łatwo można znaleźć takie z metalowym dekielkiem. Na kolejnych cmentarzach pojawiają się zniczodzielnie, czyli miejsca, gdzie jeśli nie potrzebujesz, możesz zostawić znicze, a ktoś będzie mógł skorzystać. A jeśli potrzebujesz, to możesz skorzystać, umyć, wymienić wkład i gotowe. Nasza pamięć nie polega na zalewaniu świata toną plastikowych śmieci. I dbajmy o to, żeby trwała dłużej niż rozkład plastikowych ozdób.
A co dalej z ustawą Małgorzaty Tracz o zakazie hodowli zwierząt na futra? Ustawa przeszła przez Senat. Senatorowie i senatorki wprowadzili poprawki. Kilka drobnych poprawek redakcyjnych, które muszą zostać przegłosowane ponownie przez Sejm.
To jest już siódma próba wprowadzenia zakazu hodowli zwierząt na futra. Procedujemy obecnie projekt ustawy, który przygotowałam już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale złożyłam go w tamtej kadencji Sejmu, a, a także w obecnej, bo w tamtej nie, do, nie doczekał się procedowania. I ten projekt to były tak naprawdę wyciągnięte lekcje z wcześniejszych prób wprowadzenia tego zakazu, zarówno projektami obywatelskimi, jak i projektami poselskimi.
Kiedy teraz, no podczas najbliższego posiedzenia, już w najbliższych dniach, przejdzie przez Sejm ta ustawa, to trafi ona wprost na biurko prezydenta. I tutaj apel do Was o uważność, żeby w odpowiednim momencie pokazać prezydentowi Nawrockiemu, że jest społeczne poparcie dla tego rozwiązania, że jest wola polskiego społeczeństwa, aby zakończyć barbarzyński, e, o, aby zakończyć barbarzyńską hodowlę zwierząt na futra w Polsce. Czy kampania prezydencka była równa? Można mieć wątpliwości. A te wątpliwości narastają, gdy słyszymy, że Republika zaoferowała sztabom Mentzena i Nawrockiego dziewięćdziesięciopięcioprocentowe rabaty na emisję spotów. Pokażę to na przykładach. Emisja czterdziestopięciosekundowego spotu dwudziestego czwartego marca o siódmej dwadzieścia siedem powinna kosztować pięćset czterdzieści złotych, a sztab Nawrockiego miał zapłacić zaledwie dwadzieścia siedem. Z kolei dwudziestego maja o siedemnastej trzydzieści emisja niespełna minutowego spotu kosztowała zaledwie sto złotych, gdzie po normalnych stawkach połowę krótszy spot powinien kosztować przynajmniej tysiąc złotych. Średnio wychodziło około dwudziestu spotów dziennie ze sztabu Nawrockiego, za około sto dziewięć złotych każdy. Sztab Mentzena zlecił nieco skromniejszą kampanię, ale i tak oferta była skrojona na około sto złotych za emisję. Korzystam tutaj z ustaleń redaktora Patryka Michalskiego z Wirtualnej Polski. I tu warto przypomnieć kodeks wyborczy, konkretnie artykuł sto dziewiętnasty, paragraf trzeci, w którym czytamy: Niepubliczni nadawcy rozpowszechniający odpłatnie audycje wyborcze rozpowszechniają je na jednakowych warunkach dla wszystkich komitetów wyborczych. I dalej o ustalaniu stawek za takie emisje. I prawdopodobnie te słowa przeczytał niedawno Tomasz Sakiewicz, szef Republiki, ponieważ teraz przypomniał sobie już o tym zapisie i twierdzi, że wszystkie komitety by takie stawki dostały. Po prostu chciał, żeby każdego było stać na emisję spotu. Więc biorę to za dobrą monetę i mówię, sprawdzam.
Przesłałem do Republiki zapytanie z prośbą o wycenę emisji spotu trzydziestosekundowego tuż przed programem Gość Dzisiaj, czyli właśnie po ich głównym programie informacyjnym, który do złudzenia przypomina wiadomości T V P. Oczywiście jestem zainteresowany dziewięćdziesięciopięcioprocentowym rabatem. Poprosiłem także o wymagania techniczne dotyczące spotu, tak żeby go jak najszybciej przygotować do emisji. Gdy tylko otrzymam te informacje, podzielę się nimi z Wami, a my, jako Stowarzyszenie Naprzód, przygotujemy odpowiedni materiał. I jak myślisz, o czym będzie ten spot? Podziel się swoimi pomysłami w komentarzu. Jeśli chcesz widzieć więcej podobnych materiałów, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw lajka.